Siema, to ja Mkłat i dzisiaj sobie pogramy. Przepraszam was, ale... Przepraszam was... No... Tak wyszło, bo z... nie nagrywałem dużo, ale... Zaczynamy grę i zapraszam na odcinek. <coughs> Przepraszam, aż mam, mam kaszel. Napiszę. Dobra. Napisałem i gramy. Bo ja wolę duo nie grać, ale mój cel to trzy tysiące pucharków. trzydzieści lajków pod tym filmikiem. Robię kolejny odcinek, napiszcie mi o czym. I live. Nasz cel to piętnaście subskrypcji i, i live. Zapraszam. Live będzie dwie, dwugodzinny czy godzinny, coś takiego. Będziemy grać w B S A. No i co ja tam robić? Tutaj Jessie jest. Może ja by na... Dobrze, ładnie. Ja by też chciał mieć Mortisa. Dzisiaj jeszcze sobie porozmawiamy o nowej postaci, która wyjdzie. Ale to później. Karl. Szybko showdown poszedł. Ja zostałem zabity, nie mieliśmy szans. Oni mieli osiem power cubesów, a my nic. Ale jest dobrze, bo plus cztery, trochę spadłem na Pam, ale nic się nie stało. I gramy. Ja sobie wezmę znów Pam. I właśnie wczoraj dostałem Daryla z Brawl Boxa. Będę... Dam w, link w opisie, prywatny, najlepszy prywatny serwer yy, Brawl Stars.
Ja znów zostałem zabity i czemu on w ogóle tam szedł? Ja tego nie rozumiem i z nim teraz nie będę grał. Pozdrawiam cię, Kacper, i co? Zapraszam do klanu Akademia Mkłati, sorry, że M C R, ale to przypadkowo. Zapraszam też do klubu Koksy Brawla. <coughs> Powiemy sobie o Karlu. Karl wyjdzie za pięć dni i dziewiętnaście godzin. Piszcie w komentarzach, czy, je, czy ona będzie dobra, czy nie, ale nie wiemy, ale po filmikach na YouTubie no jest, jest ten, zobaczyć to. Karl rzuca kilofem i co on tu ma pod szyją? Nie wiem, ale on chyba jeździ wózkiem i on chyba będzie, on chyba będzie zasługiwał na maj, mitycznego, mityczną postać. I tu jest ten y, Jean. Też wyszedł niedawno. Ale nasz cel wbić to trzy tysiące pięćset do końca, do piętnastu subskrypcji. Zapraszam na live'a. Zapraszam do gry w Brawl Stars. I co mam mówić dalej? Gramy. Teraz sobie gramy Darrylem. <coughs> Gramy Darrylem, który jest dla mnie bardzo dobry. Piszcie w komentarzach, kto jest lepszy, Darryl czy Rico. Ja myślę, że Darryl jest lepszy, ponieważ on bije jakby szybciej, ale zależy w czym też piszcie. To chyba będzie win. Wczoraj cały czas wygrywałem, jakby to powiedzieć, Darrylem, ale tutaj... Wow, Darryl. To, to prawie wszyscy grają Darrylem. Ja sobie ucieknę. Tak głupio, ale oni tu będą się lać. Tylko, że... Tylko czy ja by poszedł? No... O, ale ładnie zabity, proszę państwa. I teraz szybko lecimy.
Jakim? A, by zabił to... E, to jest Tara. Ja by ją zabił, no ale... Oj, oj. Darmowe Power Cubesy. Ja sobie pójdę na... I mam showdown z... Mogłem na niego nie iść, a miał super moc, no ale drugie miejsce plus siedem pucharków to też jest dobrze. Zapraszam na kanał Calcius X T M do mojego kolegi, on też nagrywa odcinki z Brawl Stars. Tak za trzy tygodnie może nagram odcinek z openingiem. Taki jakby mały opening. Wczoraj właśnie robiłem opening koledze, to trafiłem tam Mortisa. To ładnie, ładnie. Akurat. Kim tu sobie zagrać? Nie, Barleyem nie będę grał. Może Darrylem znów. <coughs> Przepraszam was po raz kolejny za ten kaszel, ale jestem przeziębiony. Crow. Chyba ten gościu kupił ofertę z Crowa. Tak mi się wydaje. Czy... Crow? Dla mnie, dla mnie Crow nie powinien być legendą. Bo Crow jest słaby tak naprawdę. Crow powinien być epikiem, coś takiego. Powinien się zamienić na Mortisa. Mortis powinien być legendą. Ładnie to zrobiłem. O, tutaj łączyło się. Oj, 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 oj. Nie miałem tutaj szans. Ba- Piper mnie wzięła minus cztery pucharki. No tak się nala, ale zagramy sobie w... może w Heista Darrylem. Czy Heist będzie dobry na Daryla? <coughs> O, i chyba możemy to wygrać, bo mamy jakby lepsze siły. O, tutaj nawala gościu. No ale Mortis chyba ten on jest, on jest dobry, bo ja go nie lubiałem. Nie umiałem po prostu im grać. A teraz to my tutaj ten.
Teraz będą chronić kaktusy. Czemu tam ktoś nawala? Wow. No ale czemu nikt nie broni też? To ta, Jessie. No, to wiadomo. Że to, to może być też przegrana? No ale to czemu nikt tego nie broni? Aj. To będzie, podejrzewam, kolejna przegrana z Darylem. Dobrze tu Mortis zrobił, ale to będzie prędzej przegrana. Ja tak myślałam, że to będzie przegrana, ale nikt nie broni sejfu, chciałem iść na atak. I właśnie zdarzyło się nieszczęście. Ale nic mi nie zabrało chyba. Lub minus jeden pucharek. Tu może z jakimś Bartkiem zagram, który ma Leona. Nie chcę. Nie chcę ze mną grać. A takiego szukają. Też nie chcę. To może spróbujemy sobie zagrać w Gem Graba? Dobra. E, czy tu są skocznie na tej mapie? Tak. Kocham tą mapę tej naprawdę ze skoczniami, gdy była aktualizacja. O, koszmarny mam ten. To są skocznie, tylko nie wiem, czy iść. Ajajaj, wykorzystałem jeszcze niepotrzebnie ulta, ale to może być... Nie, mam ulta, to jest dobrze. Elo. Ajajajajaj. Prędzej to to będzie przegrana. W ogóle to szybka gra, tak naprawdę.
Hmm. W ogóle ta gra w, bez sensu była dla mnie. No ale no co? Tylko się dziwić. Tutaj z... zagram sobie jeszcze solo. Musimy mieć wina lub drugie miejsce, bo jest bardzo dobrze. Daryl się spisuje w tej grze. To może... Oj, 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 oj. Ale pięknie, dobra. Pięknie mu wyszłem, jak tak naprawdę. I mam kolejną super moc, tak naprawdę, to jednak dobrze. Dobrze, że ja nie zostałem zabity, bo tutaj miałem wielką szansę zostać zabity. Oni tam się leją. A ja jestem bez Power Cubesa. Może... Oj, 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 oj. To jednak nie powinno być wygrana. To byłoby na dzisiaj i dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek.